Oliwka, prawdziwe łzy wzruszenia. Dlaczego ty płaczesz, powiedz mi, dlaczego płaczesz?
Um, Jezu, nie wiem, co powiedzieć, tyle emocji dzisiaj było. To był bardzo wzruszający odcinek w ogóle. Nie wiem, tak się stresowałam, bo tak dużo takie napięcie było. I myślałam już, że odpadniemy, już sobie szykowałam taką regułkę, co powiedzieć. I nagle usłyszałam, że Kinga i Kuba. I miałam takie zdziwko, totalnie się tego nie spodziewałam, po prostu. No i nie wiem, wybuchłam po prostu płaczem z emocji i tyle.
Michał, czy twoim zdaniem widzowie słuszną decyzję podjęli? Bo ja wiem, co będzie się jutro działo w internecie. Wy byliście na samym dole i ludzie zaczną pisać, że to wy powinniście odpaść. Ale widzowie was kochają. Coś chcecie powiedzieć?
Wiecie co, ciężko, ciężko mi coś powiedzieć. Też jestem bardzo zaskoczony werdyktem, no ale słuchajcie, to już jest taki etap programu, gdzie tak jak nic nie wiadomo i każdy może odpaść i właśnie, właśnie to się wydarzyło, no.
Nic nie wiadomo.
A czy to jest tak, że e, widzowie czasem zasypiają i nie głosują na niektóre pary, które poradziły sobie tak średnio?
Ciężko coś powiedzieć.
Ostatnio ktoś mi
Właśnie,
Mi się
powiedział, że w środku tabeli źle być.
chciałam to powiedzieć, że e, bardzo dziwnie, bo Kinga, e, jeżeli, jeżeli chodzi o jej Instagrama, to ma bardzo wiele- dużo zasięgi i moim zdaniem e, bardzo, bardzo dużo dodaje Insta Stories i zawsze przed odcinkiem tego jest bardzo dużo, więc na pewno to było duże zdziwienie, bo ona jest bardzo aktywna w internecie. Naprawdę.